Koncert Dobrej Woli to akcja charytatywna, w ramach której odbywają się zbiórki pieniędzy w szkołach partnerskich. Organizowane są między innymi belgijki, kawiarenki czy mecze nauczyciele kontra uczniowie. W ten sposób zbieramy środki na rehabilitację Natalii Gwardyś.
Cześć.
Natalka ma rdzeniowy zanik mięśni. Zebrane podczas akcji pieniądze przeznaczone zostaną na niezbędny sprzęt codziennego użytku oraz jej rehabilitację. Akcję zwieńczy koncert finałowy. Liczy się każdy grosz. dwudziestego pierwszego maja, godzina osiemnasta. Amfiteatr Parku Sowińskiego. Wystąpią Karolina Czarnecka, Woo Men oraz Eiffel Towels. Wstęp wolny. Podczas koncertu zbierane będą datki dla Natalii. Wystarczy chcieć!